Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w kolejnym filmiku z cyklu Gamingowe Polowanie. Dawno nie było nic z tej playlisty, a jak wspominałem na live, udało mi się dopaść, e, wygrać aukcję. Tutaj jest jedna paczka i drugą paczkę dostałem od widza, od Tomka. E, dzięki Tomek. E, tutaj tekst od Tomka, że jest to na dotacja na rozwój kanału. Także kompletnie nie wiem, nie mam pojęcia, co tam jest. Ja sobie pozwoliłem tam gdzieś się zamazać w razie czego dane adresowe. Zacznijmy może od paczki, którą wygrałem w licytacji. Czekajcie, ja sobie tylko tutaj zmienię pozycję. Ok, dobierzmy się do niej. Celowo otwieram z drugiej strony, żeby tych danych adresowych nie ujawniać, bo po co? Ok, zobaczmy, jak to jest zapakowane. Czekajcie, ja może sobie tą usunę. Zobaczmy, co tutaj jest w ogóle. No, ciężko się do tego dorwać. Widzę, że sklejone z takich dziwnych kartonów. Dobra. Gdzieś tam trochę dalej już jestem. Ok, dobra. Karton mamy rozwalony. No i zacznijmy przeglądać. Jeżeli chodzi o tą moją wygraną aukcję, to mam tutaj na myśli konsolę, która się nazywa, jak widzicie, Dendy Junior. Z takimi naklejkami, widzę sześćdziesiąt cztery megabajty. <laughs> W każdym razie co to jest? Jak widzicie, jest to konsola Pegasuso podobna, tudzież jest to odmiana N E S-a, Famicona, oczywiście podróbka. Z tym, że my w Polsce mieliśmy bardzo popularną konsolę Pegasus, tak? I ona była, mimo tych wszystkich podróbek, bardzo trwała, jak, jak na oczywiście cenę, swoją cenę. To tutaj powiem szczerze, że konsola właśnie ze stajni Dendy też jest taką konsolą dość wytrzymałą. Oczywiście ten plastik nie jest jakiś rewelacyjny, nie jest jakiś mega super, ale czy tak, czy tak, te konsole były dość mocno trwałe. Jak widzicie, skrzypi nieźle. Tu mamy slot na kartridże. Tutaj są z boku wejścia na pady. Zaraz Wam pokażę pady. Jak widzicie, takie są porty na, na kontrolery. A z tyłu w samej konsoli standardowo, jak w tego typu podróbkach, mamy kabel A C adapter, czyli do zasilacza, mamy kable audio i wideo. Tutaj jest źle opisane, to też się często zdarzało w przypadku podróbek, bo mamy tutaj kable typowo na audio, a tak naprawdę mamy tutaj audio i wideo. No i R F switch na kabel antenowy, z którego już teraz praktycznie się w ogóle nie korzysta. Te konsole tego typu były bardzo popularne w Rosji, jeżeli chodzi o firmę Dendy. Tych konsol było też dość sporo odmian. Postaram się poposiłkować, gdzieś tam dokleić Wam w tle jakieś fotki z różnymi odmianami tych konsol. Od spodu jeszcze mniej więcej tak to wygląda.
Jak widzicie. Zobaczymy. Udało mi się to wygrać jako sprzęt niesprawdzony. Jak będzie działać, to będę zadowolony i, i na pewno pokażę Wam, jak to wygląda w działaniu w późniejszym czasie. Z przycisków tutaj znajdujących się, no to mamy power, czyli włączenie samej konsoli, reset i nic więcej nam do szczęścia nie potrzeba. Oczywiście suwak do wyciągania kartridży. W zestawie, który udało mi się wygrać, oczywiście były, tak jak tutaj widzę, dwa pady. Same joypady, co też jest plusem, tak jak i w przypadku Pegasusa, one też są dobrej jakości. Jak wiecie, dzisiejsze podróbki, to te pady nie dość, że posiadają bardzo krótki kabel, to mają naprawdę bardzo, bardzo słabą trwałość. W przypadku joypadów właśnie tutaj i Pegasusowskich, i właśnie z tej firmy Dendy, tudzież bardzo bliźniacza jest podróbka, która się nazywa Simba, to naprawdę one są ok, jeśli chodzi o wytrzymałość. Chciałem właśnie mieć taką porządniejszą podróbkę, także zobaczymy, jak to będzie w praniu. Kabel jest dość długi, także nie ma tutaj problemu. I oczywiście, jak to zawsze prezentowali, można sobie było te pady wsunąć tutaj. W zestawie, który udało mi się wygrać, jest jeszcze oczywiście drugi pad, z tym, że nie ma zasilacza, będę się musiał dogrzebać. Tutaj mamy drugi pad, on się nie różni od tego pierwszego. Oczywiście w części konsoli było to zrobione tak, że jeden pad posiadał większą ilość przycisków, drugi mniejszą. Tutaj w tym wypadku one są tożsame, identyczne. Także nie ma tutaj żadnych, że tak powiem, żadnej ubogiej zawartości co do drugiego gracza. Ok, mamy dwa pady. I jeszcze w zestawie była jakaś składanka. Zerknijmy. Mamy tutaj dwanaście in jeden, dwadzieścia in jeden. Z tego co widzę, to mamy cztery powtarzające się gry, ale bardzo fajnie, bo są to dobre tytuły. Galaxian oczywiście to każdy z Was powinien go znać. Battle City, Kung Fu, o fuck, Kung Fu, podejrzewam, że chodzi o Kung Fu, no ale dobra, zobaczymy. I Papaj. Papaj też bardzo fajna gierka, w Papaja zagrywałem się dość mocno na swojej Atarence. No i oczywiście reszta gier to mamy odmiany, czyli z dwójką, z trójką i widzę, Battle City się załapał na czwórkę. Ok, tak to wygląda. Mam nadzieję, że wszystko będzie działać. Tak jak mówię, gdy sprawdzę, dogrzebię się do swojego zasilacza, gdzieś tam go znajdę, dam Wam znać, jak to wygląda. A teraz przejdźmy do meritum, bo tutaj akurat wiedziałem, co wylicytowałem, więc nie jest to dla mnie kompletnie żadną niespodzianką. Czekajcie, ja sobie tylko odłożę tutaj do kartonu te całe sprzęcicho i zajmiemy się paczką od Tomka. Tak jak mówię, Tomek yy, gdzieś tam z tekstem wyjechał, że jest to na rozwój kanału. Ja kompletnie nie wiem, co tam jest w środku. Jestem cholernie ciekawy. Tą paczkę już mam od dwóch dni, czy od trzech, <laughs> ale nie miałem możliwości zrobić filmiku, więc dopiero go robię teraz. Paczka jest dosyć lekka.
Dosyć duża, zobaczymy. Ok, jak tu się do tego dobrać? Gdzie tu jest spód, gdzie tu jest... Ok, myślę, że, że od spodu będzie dobrze. Solidnie zabezpieczona. Mam nadzieję, że tutaj nic nie uszkodzę, więc staram się to robić dość delikatnie. Ok, zobaczmy. Dobra, mamy jeden boczek. Mamy drugi boczek. Tam widzę, jest jakiś kartonik, więc będę jeszcze bardziej delikatny. Ok. Dobra. W dalszym ciągu nie wiem, co to jest, muszę się przyjrzeć. Ok. Wow, fajnie. Bardzo się cieszę. <laughs> Słuchawki z mikrofonem. Tego mi brakowało, bo powiem szczerze, w tej chwili robiłem live na, na oryginalnym headsetie z Sony. Zobaczymy, jak będzie się sprawować tutaj sprzęt Nateka, czyli słuchawki, jak widzicie, H dwanaście Stereo Headset. Ja tak naprawdę nie znam kompletnie tego modelu, będę musiał sobie zobaczyć, jak to w praniu <laughs> wygląda i ogólnie jakie tutaj mamy. Mm, inaczej, może Wam pokażę specyfikację. Nie wiem, akurat stojak z kamery mi trochę będzie przeszkadzał. Może zrobimy to na chwilę tak. Ok, ja nie jestem jakimś audiofilem, więc kompletnie się na tym nie znam. Jak widzę tutaj kabel długości jeden przecinek osiem metra. Oczywiście mamy standardowy mini, mini jack. No jak widzicie, pasma przenoszenia I T P, I T D, decybele, czyli głośność macie zobrazowaną na, na tabelce. Tutaj jeszcze czytam, co my tutaj mamy. Multiplatformowe słuchawki stereo, kompatybilne z konsolami i smartfonami. Wysokiej jakości głośniki słuchawek, odporne na uszkodzenia, tekstylny przewód, regulacja głośności na przewodzie. Fajna rzecz, powiem szczerze, zaskoczyłeś mnie, Tomek, kompletnie. Nie wiedziałem się, czego się spodziewać, ale no zobaczymy, przyjrzymy się. Na pewno nie omieszkam sprawdzić i być może następny live, jaki zrobię, to będzie w tych słuchawkach, jeżeli one mi będą współpracować z padem do PlayStation cztery. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie lepiej i że będzie tysiąc razy lepszy od, od, od tego standardowego headsetu z konsoli PlayStation cztery. Ja tutaj postaram się do tego dobrać oczywiście zaraz.
I gdy będę miał czas przetestować to, to nie omieszkam czy na Facebooku wypowiedzieć się na, na, na ten temat. Ok, słuchaweczki są, mikrofon oczywiście tutaj jest. On nie jest dopinany, on jest na stałe. Ok. Fajnie, że są to słuchawki. Widzę porządnie tutaj te nauszniki, że tak to nazwę, nie, nie po fachowemu, tak jak mówię, nie jestem audiofilem, nie obracam się e, tutaj we wszelkich pojęciach, jeśli chodzi o, o słuchawki tak bardziej profesjonalnie, ale tutaj te małżowiny, że tak powiem, na ucho są naprawdę bardzo miłe, bardzo miękkie. Zobaczymy, co tutaj dalej. No i mamy kabelek, tak jak mówię, kabel jeden przecinek osiem długości, standardowy mini jack i mamy tutaj oczywiście regulację głośności. I tutaj jest jedna czy dwie, czekajcie, zobaczymy. To jest jedna regulacja głośności. Ok, tylko dziwi mnie jedna rzecz. Nie wiem, może ja jestem jakiś za stary. Tutaj na tym jednym jacku mamy i mikrofon, i słuchawki, rozumiem, tak? Czyli prawdopodobnie będzie to wszystko grało ok. No zobaczymy. Zobaczymy, fajnie, ja się naprawdę cieszę. Dzięki, Tomek, na pewno będę testował i, i <laughs> no cieszę się cholernie, bo w tej chwili akurat pracuję na bezprzewodowych słuchawkach Philipsa, które tak naprawdę muszę dość często już ładować, bo, bo one są już dosyć stare. Mam je kilka lat. No i jak to bywa z słuchawkami bezprzewodowymi ze średniej półki, albo inaczej, ze średnio słabej półki, które posiadam, bo ja te słuchawki Philipsa są za około sto coś złotych, bezprzewodowe, więc one mają swoje jakieś zagłuce-, zagłuszenia, zakłócenia, jakieś szumy. Tutaj mam nadzieję, że naprawdę będzie fajnie, ale to, co bym chciał, to żeby ten mikrofon naprawdę fajny głos przekazywał, także na pewno za niedługo mnie w nich usłyszycie. Zobaczymy, potestujemy. W każdym razie jeszcze raz dzięki, Tomek, fajna, miła niespodzianka. Także tak się prezentują obie paczki. Dzięki wielkie na rozwój kanału, tak jak mówisz, na pewno się przydadzą, więc na pewno do czegoś je wykorzystam i myślę, że będę używał ich często. Także dzięki wielkie, do usłyszenia, na razie, do następnych filmików, hej!